Ten charakterystyczny, szumiący obiekt za nami to tak zwana turbina. W Makowie Mazowieckim bardzo znane miejsce. Ta turbina elektryczna napędzana mocą wody wybudowana została w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Także w tym roku przypada stulecie jej istnienia. W związku z tym, upamiętniając ten fakt, wybijamy pamiątkową monetę. Nasze stowarzyszenie przeprowadzi również lekcje finansowane przez grant Starostwa Powiatowego w Makowie.
W Makowie.
Kiedy one się odbędą?
E, spot- będzie kilka spotkań dla młodzieży, e, ale będziemy uczestniczyć na lekcjach już osobiście w szkołach. Jeszcze dokładnych terminów nie znamy, ale ósmego grudnia e, będzie przewidziane spotkanie dla każdego, e, gdzie po wykładzie historycznym będzie można uzyskać za darmo, za uczestnictwo w wykładzie monetę pamiątkową. O szczegółach jeszcze Wam opowiemy na stronie facebookowej. Teraz aż Mincerz wybije pamiątkowo monetę na tle turbiny.
Czynić swoją powinność.
Chodźcie, to pokażemy Wam. O szczegółach.